Mnie zależy, by się Polska dobrze rozwijała, by Polska nie popełniała błędów. Za dużo nas to kosztowało. I w związku z tym ja tylko i wyłącznie zwracam uwagę na pewne tematy, które, które znów nie pouczam was, nie wymądrzam się. Ja mam przygotowane rozwiązania, no bo po to mnie kiedyś wybraliście, żebym poprowadził do zwycięstwa, a potem, żebym mówił, bo tyle na mnie postawiliście, bym mówił, jak ja widzę Polskę, Europę i świat. Czy to dobre? Nie wiem. Jak dobre, to bierzcie. Jak niedobre, to zapomnijcie, że taki człowiek był i że przez godzinę zabrał wam godzinę z życia. Nie mają prawa na, do, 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 do wycinanie y, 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 sądownictwa. Nie mają prawa, moim zdaniem, na zmianę nauki całej. Nie mają. O to muszą się jeszcze raz spytać narodu. Przez referendum czy inaczej spytać, czy mamy prawo zmienić, zmienić szkolnictwo. Czy mamy prawo na nowo biegać po lasach, po łąkach z łukami w ręku i, i, i wojny szukać. No to ja, no tak, tylko że wie pan, tylko że tak mamy rozbite społeczeństwo, że część uważa, że mają prawo, bo zostali wybrani. Mało tego, oszukali na wyborach, bo schowali i Kaczyńskiego, i Macierewicza, schowali za plecami. Nawet powiedziała premier, że, że będzie ministrem obrony Gowin, a wzięła, a wzięła Macierewicza. No przecież gdybyście się dowiedzieli, że Macierewicz ma, ma być ministrem obrony, to wątpię, że ktokolwiek bez, bez badania lekarskiego się na to zgodził. No. I, i w związku z tym jesteśmy niedokładni. Mamy nie, nieprecyzyjne dogadania. Bo to gdyby była ciągłość demokratyczna, to byśmy wiedzieli właśnie, co można, a co nie można. Ponieważ była przerwa w demokracji, no to jesteśmy właśnie po przerwie. I jedni tak myślą, drudzy tak. Musimy to uporządkować. Jak uporządkujemy propozycje, to wtedy można przyspieszyć wybory. Ale dopóki tego nie mamy, to jest bez sensu, bo następni będą robić to samo. Muszę oddać to, co wy mi daliście i będę bardzo mocno czuwał, by jak najładniej, nie żeby jak najmniej bez bijatyk, pokojowo wymusić albo poprawienie tych ludzi, którzy dzisiaj rządzą, albo nawrócić ich na właściwy rozwój, albo demokratycznie wymusić referendum z, właśnie z pytaniami, czy macie prawo na te różne rzeczy, które dziś czynicie. A odpowiedź, jeśli będzie, nie macie takiego prawa, no to wybory oczywiście muszą się odbyć, tylko że my i ja też musimy się przygotować do tych wyborów. Dzisiaj, gdybyśmy to zrobili, to nie ma komu oddać władzy. No, no tak jest.
I dlatego też przygotujmy, dlatego spokojnie. Przygotowania idą dobrze. Teraz była, były konsultacje, pytania Państwa, a za, na, za chwilę zaczniemy już mówić, co tu w paru wariantach, co należy zrobić, by albo wymusić jedno, albo wymusić drugie rozwiązanie. Otóż według tego wzoru Wałęsy na demokrację, demokracja składa się z trzech elementów. Pierwszy element, trzydzieści procent dałem, to są prawa i konstytucje, które to jest trzydzieści procent. Drugie trzydzieści procent to jest, czy ludzie z tego korzystają. I trzeci element, też trzydzieści procent, to jest grubość książeczki czekowego, a więc bogactwo społeczeństwa. Po co ten by był wzór? Raz, żeby zmierzyć, a po drugie, jak chcę naprawiać demokrację, to muszę wiedzieć, co ja chcę naprawiać. Czy ma, czy prawo nie pozwala na działanie, na wolność? Czy ludzie nie chodzą na wybory, nie korzystają? Czy są tak biedni, że nie będą walczyć o wolność, bo boją się, że no właśnie, że ich zwolnią z pracy, że, że będą mieli kłopoty. To po pierwsze. Musimy o tym wiedzieć, że przy naprawie demokracji, bo co się dzisiaj stało, o tym się nie mówi, ale ja mam taki słuch, taki słuch masowy. I co ten słuch mi mówił, jeśli chodzi o wybory? Otóż wielu rodaków ze względu na warunki życia, trudności i nie lubią polityki, nie chodzili na, na zebrania, na spotkania. No i teraz przychodzą wybory, oni mówią, i tak źle to w Polsce nie jest, jakoś to się kręci, a nawet chyba będzie nawet lepiej. I teraz ja nie wiem, kogo wybrać, ja źle wybiorę, to ja nie idę na wybory. No tak. I w związku z tym musimy coś tu zrobić, żeby uwzględnić tych ludzi, którzy tak właśnie postąpili. Bali się iść na wybory, bo nie chcieli popsuć. Więc jak będziemy wiedzieli, co naprawdę źle działa, to naprawimy. I tak,
Ale powiedz.